Nazywam się Małgorzata Janczak i jestem dyrektorem i właścicielem Niepublicznej Szkoły Jezusa Miłosiernego. Właśnie teraz odbywają się aktywności i spotkania w ramach Dnia Otwartego. Przygotowaliśmy dla dzieci wiele atrakcji. Zajęcia przyrodnicze z tematu życia pszczół. Można obejrzeć pod mikroskopem odnóże pszczoły, przyjrzeć się etapom rozwoju, budowie, obejrzeć przyrządy pszczelarskie i wykonać zadania związane z tematem. W jednej z sal można odkryć literkowe zadania. Trzeba użyć farb do wydobycia niewidzialnego atramentu. Matematyczne muchy rozsiadły się w jednej z naszych sal. Dzieci rozwiązują zadania i łapią muchę z prawidłową odpowiedzią. Każde dziecko wykonało swojego gniotka, które zabierze do domu jako zabawkę sensoryczną. Piękna wiosenna pogoda za oknem, dlatego nie mogło zabraknąć kwiatów. Każde dziecko może ozdobić własną doniczkę i posadzić kwiatka. Przy stoliku kreatywnym można było wykonać własny magnes i opaskę na włosy z koralików. Te i wiele innych przygotowanych zajęć obrazują, w jaki sposób pracujemy z dziećmi. Uczymy na doświadczeniu, konkretach, wychodzimy z nauką w teren, pracujemy metodami warsztatowymi i projektowymi. Czerpiemy z wielu różnych uznanych i sprawdzonych systemów pedagogicznych. Nasza wysoko wykwalifikowana kadra nieustannie rozwija swoje kompetencje. W naszej szkole bardzo ważne są relacje, indywidualne podejście. Opieramy wychowanie i naukę na wartościach katolickich, na życzliwości, uczynności i uczciwości. Jesteśmy szkołą przyjazną dziecku, wyjątkową pod każdym względem. Serdecznie zapraszamy.